Siemaneczko wszystkim. No siemaneczko wszystkim. To dzisiaj jest ten odcinek, <laughs> w którym odpowiem na wasze pytania, czyli tam Q&A. No był taki odcinek nagrany, w którym mogliście zadać mi pytania, na które oczywiście postaram się odpowiedzieć w miarę sensownie. <laughs> Znając siebie, może być czasami niesensownie. No i znając was, pytania, znaczy pytania ja znam, <laughs> niektóre były ciekawe, niektóre były śmieszne. No co, zaczynamy, żeby nie przedłużać. I jak widzicie, pierwsze pytanie od Daria. No pozdro, Dario. Jacek, dlaczego w Kwidzynie macie takie wysokie krawężniki? <laughs> No kiedyś Darek mnie odwiedził i miał po drodze przygodę. Zagapił się gdzieś w nawigację czy w telefon, coś w tym sensie. Przysadził w krawężnik, rozwalił sobie oponę <laughs> i miał problem później z dojechaniem do domu. Na całe szczęście nic mu się nie stało, jakoś dojechać się udało. A dlaczego mamy takie wysokie krawężniki? No, Darku, po to, żeby nie patrzeć w telefon ani w nawigację, <laughs> tylko na drogę. No, tak mamy. Witam, pozdrawiam serdecznie. Oczywiście również pozdrawiam serdecznie. Siemanko Jacko, pytanie od Ciastka. Moje pytanie brzmi, czy jesteś za uwolnieniem krasnali ogrodowych? <laughs> A druga sprawa to od ilu lat zapełniasz bunkier fantami, czyli od jak dawna jeździsz po złomowiskach? Oczywiście wolność dla wszystkich, dla krasnali również. <laughs> To odpowiedź na pierwsze pytanie, <laughs> żyjmy wolno. Od ilu lat zapełniam bunkier? Od ilu lat jeżdżę po złomowiskach? Ja nie pamiętam dokładnie. Znaczy na złomowiska ja jeżdżę w zasadzie od dzieciaka, ale to kiedyś to było bardziej sprzedając złom. Oczywiście ja zawsze miałem takie coś, że patrzałem, czy leży coś ciekawego, coś fajnego. W tamtych czasach nie kupowałem, nie zbierałem, ale zbieraniem, kupywaniem, zapełnianiem bunkra to w sumie od niedawna, bo to może być około 2-3 lat, a jeździć na złomowiska, kupywać, w zasadzie ja tak zaczynałem, zniknęło mi tutaj, <laughs> kupywałem po to, aby sprzedawać dalej. To na pewno jest grubo ponad 10 lat. Myślę, że coś takiego będzie. No także to trochę już trwa. Ja wymyśliłem dwa pytania od Adama Ostrowskiego. Pierwsze, która jest godzina? No godzina, jak widzimy, albo nie widzicie, 15:44. <laughs> Drugie, co się pokusiło, aby założyć kanał na YouTube. Pokazywać na nim, jak wygląda życie w bunkrze. Co mnie pokusiło? Ja nigdy nie zakładałem sobie, że założę jakikolwiek kanał na YouTube. Nie planowałem tego w życiu absolutnie. To było tak, że Chyba mój syn założył sobie kanał na YouTube, stricto taki wędkarski, rybacki, przygody nad wodą. A ja tak, żeby zobaczyć, czy mnie się uda. Ja zawsze lubiałem grzebać tam, wiecie, tematy rozbiórkowe. Mówię, może coś tam nagram, zobaczymy, jak tam będzie się rozwijało to, wiecie, no, demontaże i inne takie rzeczy. Chociaż tych kanałów jest sporo. I jakoś tam poszło, że 1, 2, 3 filmy, tych subskrypcji się zrobiło około setki. Myślę, kurczę, no może coś się uda, ale zauważyłem, że większą oglądalność mają odcinki, gdzie przewija się złom, więc jakby poniekąd się przekształciłem <laughs> i nagrywam, chociaż nagrywam to, co też bardzo lubię, czyli złomowicho, przygody małego złomiarza. Także mówię, no fajnie, że to się tak rozwija. Bardzo się cieszę. Im więcej was jest, tym mi się bardziej chce. Choćby was tam było <laughs> mniej, to i tak by mi się chciało, bo robię to, co lubię. Także tyle. Pozdro, Adam. Cześć, Jacku. No, Hugri od dzika. <laughs> Pytanie od dzika. Dlaczego jest jak jest, a nie inaczej? A jakby to było, gdyby było jeszcze inaczej? <laughs> No jest jak jest, no. Czy nie, może inaczej. Dlaczego jest jak jest, a nie jest inaczej? <laughs> Bo żeby było inaczej, to my byśmy byli <laughs> odinaczeni. <laughs> Ciężko odpowiedzieć, nie? <laughs> Ale pozdro, wariacie. No to takie pytanie głębszego znaczenia, <laughs> głębszego sensu. Dlaczego jest jak jest, a nie jest inaczej? <laughs> Musiałby się Homera zapytać. <laughs> Witam serdecznie, każdy cel jest dobry, oczywiście każdy cel jest dobry. Pozdrawiam serdecznie również, miłego tygodnia życzę. Pytanie, kto pomagał sprzątać od ABBKZZ 8436? Pozdrawiam serdecznie. Kto pomagał sprzątać bunkier? <clears throat> Innej odpowiedzi nie może być, jak moja mała księżniczka była, chwilowo pomogła. Także no tylko ona, jak najbardziej tylko ona. Chyba już to było na filmie kiedyś, ale kim jesteś z wykształcenia, a czym obecnie się zajmujesz, zajmowałeś kiedyś? Nesuno, pozdrawiam serdecznie. A więc, kim jestem z wykształcenia? Z wykształcenia jestem cukiernikiem. Oczywiście potrafię upiec każde ciasto, potrafię zrobić tort, kiedyś robiłem to <laughs> nawet na zamówienia. No o dziwo, złomiarz piecze torty. Także, ale to było dawno temu, dawno, dawno temu. Więc z zawodu jestem cukiernikiem. Później poszłem, to było tak, że urodził mi się syn, ja byłem młody, poszłem wieczorowo Uczyć się dalej jako technolog żywienia i żywności. Cały czas chciałem iść w tą stronę. Mam zaliczone 2,5 semestru. Brakuje mi pół semestru do zaliczenia technikum. No, można powiedzieć, że leń, że to, no, na tą chwilę uważam, że szkoła dalej jest mi niepotrzebna. <laughs> Robię, no nie potrzebuję. W tym, co robię, nie potrzebuję. A czym się obecnie zajmuję? Obecnie pracuję jako brukarz, pracuję u siebie na swoim, jakby to powiedzieć, rachunku, więc nie dorabiam nikogo, dorabiam tylko siebie. Bardzo się z tego cieszę. Postanowiłem, że w życiu nigdy więcej nie będę dorabiał, jakby to powiedzieć, obcych dziadów, obcych jakichś prywaciarzy. Postanowiłem dalej pracować sam na siebie. <laughs> Miło by było <laughs> utrzymywać się z tego, ale to jest raczej nierealne. To jest, mówię, nie planowałem tego nigdy zarobkowo, broń Boże, YouTube'a nie miało być zarobkowo, a że wyszło jak wyszło, jakiś tam grosz z tego też leci. Żyć się z tego nie da, uwierzcie mi, parę dni, może w miesiącu by przeżył, <laughs> nie więcej na tą chwilę. Także tyle. Saracen, pozdro Darku. Co by tu, a niech będzie. Co na to wszystko twoja żona? Czy marudzi, czy wspiera mnie? Pozdrawiam serdecznie, pozdro. Moja żona się przyzwyczaiła już do tego. Ja też ściągam trochę złomu do domu. To jest taki mały mój przemyt. Postaram się was unieść, nie wiem, czy mi się uda później postawić. Mały przemyt złomu do domu. Jakieś lampy, jakieś tam biurka, nawet biurko, na którym teraz stoicie, pochodzi ze złomowiska. Nie marudzi, nie marudzi. <laughs> Czasami jak tam za długo po prostu jestem, to po prostu, że długo tam spędzam czasu, ale tak poza złomem przyzwyczaiła się. No, przyzwyczaiła się i to raczej bardzo mocno do tego już. Niektóre rzeczy też się jej podobają, także jest spoko. Siemandero Bastek, pozdro Bastek. Motoszreku, no pozdro Sławuś. Pozdrawiam serdecznie, ja Ciebie również pozdrawiam. Miłego wieczoru, Bastek. Nesuno, drugie pytanie. Jaki był najcenniejszy fant uratowany od huty? Za ile kupiłeś i za ile sprzedałeś dalej? Uuu, ciężko mi powiedzieć, bo dla jednych coś cennego to jest dla innych coś taniego. No, mi się wydaje coś cennego takiego, że na tym dużo zarobiłem. Kurczę, nie zastanawiałem się nad tym pytaniem, ale myślę, że to był chyba polski bagnet. Chyba tak, chyba to był polski bagnet. Ja kupiłem go tam gdzieś za 2 złote, a chyba sprzedałem coś w okolicach 1000 złotych. Także myślę, że to był mój taki strzał pod względem zarobku bardzo fajny. Dużo było takich strzałów, że kupione za 2-3 złote, sprzedane za 200, 300, 500 czy tam 700. O!
Najszybszym moim takim dealem było kowadło. Kupiłem kowadło za 350 zł. Kowadło ważyło niecałe 150 kg. Tego samego dnia, chyba 2 godziny później, sprzedałem je za 950 zł. Także 6 stówek za przywiezienie i sprzedanie to był mój strzał taki bardzo przyjemny. Coraz rzadziej takie coś się dzieje. Dziękuję bardzo. <laughs> To moja odpowiedź. Pozdrowiona recyklator, pozdrowionka dla Ciebie. Maniuś. O, Maniuś to jest gość. <laughs> Piwo czy wódka i dlaczego? Mocno jestem piwoszem. Bardzo lubię piwko. Wódeczka oczywiście zmrożona jak najbardziej. Czyścioszek piteczką, <laughs> woda z cytrynką, ale wódeczka u mnie tylko okazjonalnie. Urodzinki, imieninki, święta, Sylwester, <laughs> czwartek, <laughs> trzecia niedziela. <laughs> Nie no, żartuję, mówię, wódeczka tylko okazyjnie, tak latem, wiosną, <laughs> ciepłą jesienią, piwerko jak najbardziej mocno wskazane. Gałgan, no pozdro dla Gałgana. Czy jesteś za czy przeciw? A czego to sobie dodaj sam? Oczywiście jak najbardziej jestem za. Nigdy nie byłem przeciw. <laughs> Jedno za uwolnieniem krasnali ogrodowych, tak. <laughs> Jak najbardziej <laughs> jestem za tym. No, płatki do mleka czy mleko do płatków. Ja osobiście, kurczę, leję mleko do płatków. <laughs> Nie wiem, czy to robię źle, <laughs> czy dobrze, ale z mojej strony jak najbardziej mleko do płatków. <laughs> Tych, co płatki do mleka, <laughs> to też pozdrawiam. <laughs> Kaniowski, Kaniów czysty jest, zajebisty, naprawdę. Ja jestem przegrzany, umiany pytanie zadać. No także, na pozdro Artur. Jacku, chcę Ci wysłać trochę skarbów. O, no to bardzo się cieszę. To te skarby już były. Sławku, dziękuję bardzo. Czy nie nudzi Ci się już chodzenie po złomach, czy wagowi oglądają Twój kanał? Oczywiście i wagowi oglądają mój kanał, i szefowie, i właściciele, i wszyscy oglądają mój kanał. Twierdzą, że robię bardzo fajną rzecz, że super. Także mnie to też bardzo cieszy. I czy nie nudzi mi się? No to mi się nie znudzi. Ja powiem Wam, gdyby w niedzielę były otwarte złomowiska, bym był w każdą niedzielę, w każdą sobotę, gdybym tylko mógł. Jestem tam bardzo często, w każdy dzień, w zasadzie staram się być codziennie, bo mogę. Jeżeli po prostu fizycznie, bądź <laughs> no fizycznie z reguły, jeżeli nie dam rady czasowo, to wtedy mnie po prostu nie ma, a tak staram się być bardzo często. Jest to coś, co bardzo lubię. No, bardzo to lubię. Cześć Jacek, siemaneczko.
Tu siemaneczko. Zobaczymy dalej, bo tu już koniec jest tych. Zrobiłeś statystykę czasu wydatków, przychodu. Wiem, że to nie do końca hobby. Jak byś to nazwał? Miłosz. Jak ja bym to nazwał? W 99% jest to moje hobby. Może bardzo dziwne. <laughs> Muszę was ściągnąć ze statywu śmiesznego mojego. Może bardzo dziwne. Może bardzo dziwne, ale tak, jest to moje hobby. Coś ucięło, także nie wiem, czy dobrze mówię teraz, czy nie. Nie wiem, co wcisnąłem, ale mówię dalej. Postaram się, żeby to było jednym ciągiem. Traktuję to jak najbardziej jako hobby. Statystyki prowadziłem sobie kiedyś oczywiście. Miałem jakiś tam śmieszny zeszycik sobie, w którym zapisywałem, za ile kupiłem, za ile sprzedałem, żeby nie naciągać budżetu domowego i broń Boże nie wydaję pieniędzy ze swojej wypłaty, czy z wypłaty żony, czy jakichkolwiek innych pieniędzy. To wszystko dalej trwa z rozmnożonych 4 złotych, tak? Bo pierwszym moim zakupem, teraz już nie pamiętam co, ale w którymś odcinku mówiłem, były zakupy za 4 złote, które sprzedałem za 20, później zakupy właśnie wydane te 20 zł i tak to się rozmnożyło <laughs> do tego, co mam. Także to wszystko powstało z 4 zł. I jeszcze mamy pytanie. Jacek, czy chciałbyś, żeby Polską rządzili Polacy? Żeby Polak był w Polsce gospodarzem i właścicielem? Pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam serdecznie. Oczywiście chciałbym, żeby Polską rządzili Polacy. Nie, <laughs> co tu ukrywać, nie Niemcy. <laughs> Rządzą nami Niemcy. Polak powinien być u siebie gospodarzem, nie powinni nam dyktować jacyś <laughs> Brukselczycy, kurwa mać, tego, co my mamy robić, co nam wolno u siebie w kraju, czego nam nie wolno u siebie w kraju. No niedługo zabronią mi pierdnąć, bo wyemituję za dużo, <laughs> nie wiem, wodoru czy siarkowodoru, <laughs> dwutlenku węgla. Nie, tak nie powinno być. Polak w Polsce gospodarzem, Polak w Polsce królem. Także pytanie bardzo ciekawe, bardzo fajne. Odpowiedź u mnie jest bardzo prosta na te pytanie. Także tyle w temacie. <laughs> Więcej pytań nie było. No, myślę, że odpowiedziałem na wszystkie, jak umiałem. Jak chciałem odpowiedzieć, znaczy jak chciałem, jak powinienem <laughs> odpowiedzieć. Także tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej.